Hej, z tej strony Kamil. Dzisiaj ocenię grę Battlefield 3. Myślę, że bardzo dużo osób zna tą grę. Także to będzie w rodzaju bardziej takiego gameplaya niż recenzji.
Przyznajesz więc, że za namową rosyjskiego agenta otworzyłeś ogień do swojego dowódcy, zgadza się? Jeśli nie masz nam nic więcej do powiedzenia, uznam to przesłuchanie za zakończone. Dałeś sobą pokierować. Winni są Rosjanie.
Winny jest Salomon. Czy wy w ogóle słuchaliście, co mówiłem?
Mamy uwierzyć, że zagraża nam PLR, a za wszystkim stoi Salomon.
Tak.
Mamy uwierzyć, że puszczając rosyjskiego agenta wolno i strzelając do swojego dowódcy działałeś w najlepszym interesie kraju. Nic z tego. Tych informacji nie da się potwierdzić.
Co szaleństwo.
Nikt nie jest w stanie potwierdzić istnienia trzeciej bomby.
Bank przestał istnieć. Al-Bashir jest martwy. Twój oddział tak samo. Dima pewnie nie żyje. Podobnie Kafarow. 80 tysięcy Francuzów prawdopodobnie też.
To wszystko twoi świadkowie, sierżancie.
Pewne jest tylko to, że strzelałeś do swojego dowódcy.
Wprowadzić go.
Widziałeś, jak ten człowiek strzela do oficera, zgadza się?
Tylko nie pierdolcie mi tu bzdur, sierżancie. Czy to nie Dima cię wrobił? Najpierw namówił się, żebyś strzelał do Kola, a potem wyjechał do Paryża i tam odpalił bombę. Czy to nie Dima?
To Salomon ma bombę.
Salomon to nasz człowiek. Od wielu lat jest naszym agentem. Umieściliśmy go w pobliżu Al-Bashira. Wszystkie ważniejsze informacje pochodzą od niego.
Kurwa, jaja se robicie, to morderca. Przecież widzieliście nagranie.
Niestety posiadanie tajnych agentów ma też swoje złe strony. Prawdziwa walka o dobro wymaga poświęceń.
Chyba się zgodzisz.
Jezu Chryste, bomba wciąż tam jest. Salomon tak samo. Nie możecie tak po prostu zignorować zagrożenia.
Może i racja, sierżancie. Może Salomon był zbyt blisko ognia, ale zapewniam was, wciąż kontrolujemy sytuację. Prawdziwym zagrożeniem nadal pozostają Rosjanie. Tak? Co to znaczy, że straciliście pociąg?
No to teraz się zacznie.
Ten zasraniec współpracuje z PLR.
Od wielu lat jest naszym agentem. Umieściliśmy go w pobliżu Al-Bashira. 80 tysięcy zabitych.
Możemy zapobiec wojnie pomiędzy naszymi narodami.
Siła wybuchu odpowiada mocy rosyjskiej bomby walizkowej.
Zabezpieczyliśmy bombę atomową.
Ale miejsce jest na kolejne dwie.
Ile bomb walizkowych znaleźliście w bankowym sejfie?
Gdzie one się kurwa podziały?
14 dnia tego miesiąca.
Co mapę Paryża, Nowego Jorku?
Bomby przewozi transportem publicznym.
Salomon
Salomon.
Mapa kolejowa w bankowym sejfie. Jaka godzina była na niej zapisana?
6:02. A co?
Ty, ufasz mi?
O tak.
Dobra. Rób to, co ja.
No dobra, teraz się zacznie gra. Dobra, jedziemy. Gra jest bardzo przyjemna graficznie. Są bardzo wysokie wymagania za tym stoją. No ale trudno, jak ktoś ma dobry komputer, to nie będzie dla niego nic takiego, taką przeszkodą do przejścia.
No już, rusz się!
Coś mało widać, no ale trudno.
Pociąg się zbliża!
Tu może powiem, właśnie robię ostatnią misję, bo już całą grę przeszłem. Także
Musisz dostać się na ten pociąg! To twoja jedyna szansa!
teraz chyba będę musiał tu skoczyć. Allah Akbar! <laughs> No i tutaj lądujemy do scenki, która jest pokazana na samym początku gry. Właśnie tak to zostało, że zostałem. O. Tylko jestem dosyć słaby w takie strzelanki, to się nie dziwcie, jak będę lamił. Pewnie padnę z kilka razy, no ale trudno. Dobra. Ten został. Dobra, idziemy. Lol. Scenki są bardzo ciekawe, jak widzicie. Ło. No ładnie. I teraz co się stanie? O ja pierdzielę.
Ja... Tu chyba będą wychodzić jacyś. Jest. O lol, o lol, ja myślałem, że to jest karabin maszynowy i że on strzela ogniem ciągłym. A tu muszę co każdy ten, muszę od nowa strzelać. To jest jakieś słabe. Zwalę, ale trudno. Ale o, to jest trochę nierealistyczne, bo już powinienem nie żyć. No ale cóż. Gra jest dosyć krótka. Nie wiem, 5 godzin spokojnie moim zdaniem wystarczy, żeby przejść całą tę grę. Została wydana tam rok temu. No a i myślę, że już w ten czas cena zdążyła spaść. Także można by ją spokojnie zakupić za 50 zł w Empiku. Salomon.
Jesteś tam? Ha? Ktoś jest z tobą? Ha? Ha?
A teraz to już też powinienem nie żyć w sumie. Jakoś powinien już 100 razy zdążyć strzelić.
Jesteś dobry, żołnierz. Bardzo dobry. I co teraz, he? Ja nie boję się śmierci. A ty?
No ja też nie.
He? O!
No, dostał to co zasłużył.
Tam! Już!
Chodź.
Ty zatrzymaj go!
O cholera. Dobra. No to są. A tu już też powinienem nie żyć w sumie. <laughs> Tutaj kampią sobie, zamiast o lol, granat. W sumie to chyba będę strzelał do tamtych beczek, bo one chyba w dół. Chociaż w sumie to nie wiem. Przeładować trzeba. No te beczki. No, nie wiem.
To już chyba już nikogo nie ma, dobra, jest tylko. Żeby mnie od tyłu nie zaszli. A od tyłu ktoś jest. Jezu, Jezu, ja myślałem, że nikogo nie będzie. Tak weszłem z metrów ode mnie. Znaczy rura, to jest... LOL. No, ale to jest gra, także... Takie sytuacje naprawdę nie powinny się zdarzyć. Czy to jest krata? Gdzie? Aha, to tu chyba trzeba wejść.
Znajdźcie wyjście!
Dobra, idziemy.
Tam! Wyjście! Na górę!
A dostał w dupę.
Zabić go! Nie może dotrzeć do bomby!
Bardzo ładnie jest podłożony dubbing. Z polszczyzną dosyć tak ostro. No ale to też jest jakby takie bardzo realistyczne, no bo w sumie na wojnie to. Dobra. Tu chyba miałem się z tym kolegą spotkać. O, jest.
Nie pytaj, wskakuj! No chodź, bo nam uciekną! Od gadają o uzbrojonych ludziach po Heimsku. To pewnie PLA. Zapnij pasy.
Idziemy o pod prąd. Szybcy i wściekli, nie? Jezu. O, ta terenówka przede mną to chyba jest cały samochód Salomona.
Idzie tu! Idzie! Idzie!
O, coś się zbugowało chyba.
Co? Dobrze.
I tak nie wygra!
No i tu już też powinienem nie żyć, tu się kolesie te skończyły strzały. Ja. No ale no, przypominam, że to jest gra. Tylko. A. Po takiej sztuce w ryj to już powinien mieć czaszkę w 10 częściach, a nie koleś jeszcze mnie nawala. No tu, bo tam chyba jest bomba.
Tu gleba. Jakąś cegiełkę by tutaj. I je, panie. I je. I je. No i chyba padł. No i tu będzie ta bomba. Tyle ludzi się udało ratować. Ale jestem zajebisty. No i tu taki epilog można powiedzieć.
Promieniowanie jest jak życie. Zabija niespodziewanie. Może pożyję jakieś 30 lat. A może umrę już jutro. Spisałem tu moją opowieść. Opowieść o Paryżu. Opowieść o Kafarowie. I o amerykańskim żołnierzu, który wybrał najtrudniejszą z dróg. Nie wstydzę się swoich czynów. Udało się ocalić wiele istnień. Opłakuję tych, którzy zginęli. Wywiad z pewnością ma na ten temat inne zdanie. Dobra, dość. Jak mawiał mój przyjaciel Władimir Dima, umrzeć możesz tylko raz. Upewnij się, że było warto.
I chyba pesteczka głowy. No i to było na tyle. Gra bardzo fajna, otrzymuje ode mnie ocenę 9,5 punkta na 10, bo naprawdę jest bardzo fajna. Polecam do zakupu. Hej.